Właśnie jadę świeżo nabytym Mercedesem, Sprinterem cztery na cztery, yy, ale bez reduktora. Reduktor trzeba będzie sobie dokupić. Z automatyczną skrzynią biegów D S G. Yy, kupiłem go pod Krakowem. No i będzie trzeba rozpocząć projekt Sprinter. Bo jak to jeden z kolegów mówi, wszyscy kiedyś skończymy w Sprinterach. Jest to całkiem możliwe. Tu za mną motocykl, Big stoi, bo Bigiem pojechałem po niego, zapakowałem i teraz wracam. Eee, no, trzeba jeszcze go dopracować, bo oczywiście pordzewiały, no na szczęście nie ma dziur, ale jest trochę pordzewiały, trzeba będzie go dopracować. Eee, wały tutaj biją, znaczy wały podobno były robione, ale mi się wydaje, że gdzieś tam na flanszy któregoś yy, wału jest luz, także przy osiemdziesięciu jest bicie. Eee, no poza tym wszystko w porządku, klima nawet jest, no papiery ze Szwajcarii, bo to ze Szwajcarii sprowadzone. Papiery wszystkie, przeglądy i tak dalej, no jak na trzydzieści dwa tysiące złotych to mi się wydaje, że nie jest tak źle. Silnik jest dwa jeden, ale silnik i tak jest do wypierdolenia, bo ja tu chcę włożyć benzynowy silnik. E, dwa trzy. E, no i butla duża z gazem i tak dalej. Ale to jest dopiero przyszłościowa sprawa. Na początek trzeba dojechać do domu. Mamy następny dzień po powrocie już spod Krakowskiego. Późno w nocy. Trzeba będzie rozładować motocykl. No i w świetle słońca wreszcie zobaczyć, co się kupiło. Może na początek najpierw najgorsze rzeczy, jakie tu są, czyli drzwi pasażera. O, no tutaj niestety jest koronka. Nie wiem, czy to widać. Cholera jasna, coś widać. Może lepiej wymienić te drzwi. No i tylnie jedne drzwi też są już, no, prawie ich nie ma na dole. Może je też lepiej będzie wymienić. I to jest w zasadzie cała główna rdza. Samochód stał na jakimś szwajcarskim osiedlu i go pomazali całego sprayem. No, yy, Michał, ten, który kupił go w Polsce, coś tam z, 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 ściągnął tę, tą, tą, te, te, te spraye, ale jeszcze trochę zostało. A akurat nie ma znaczenia. Pełno jest takich o pierdół, no niby powierzchownych, ale to trzeba wszystko zrobić. Najważniejsze, że od spodu nie ma żadnych dziur. Bo łatanie dziur to... Jakby były dziur, to bym go nie kupił w ogóle, ale... Ale tu... Tu wszystko jest w miarę.
Już gorzej miałem, jak kupiłem kiedyś Volkswagena. To nie jest tak źle. Tylny most ma blokadę, a to akurat standard w tym samochodzie. Ale nie ma koła zapasowego. A, dobrze, że dopiero teraz się dowiedziałem. trzysta pięćdziesiąt kilometrów bez koła zapasowego. Tłumik nowy, szwajcarski. Bardzo dużo rzeczy tutaj Szwajcarzy jeszcze ponaprawiali. Ten samochód w Polsce przejechał kilkaset kilometrów tylko. Wały były robione, ale jest jakieś bicie. No to tym się będziemy zajmować później. No, tu mamy skrzynię rozdzielczą, która jest bez reduktora niestety. Krótki wałek jest nowy. Reszta wałów jest niby naprawiana, wyważana, są nawet na to papiery odpowiednie. Napęd na cztery, blokada z tyłu, wszystko działa idealnie, sprawdzone. Hmm. Także to jest akurat ok. Luzów w zawieszeniu też nie ma. Przeszedł szwajcarski T I F. Przed wyjazdem wszystko jest na papierze. Hamulce, amortyzatory, kurde, wszystko dobrze działa. No, tutaj Szwajcar przywalił przodem i jest lekko wgnieciony. No, trzeba będzie to prostować. Pewnie wyciągarką od Toyoty się to wyprostuje. Zdjąć zderzak. Jest takie wcięcie. I przy tej okazji Szwajcar wymienił reflektory na nowe, od nowszej generacji. I to jest dwa tysiące trzeci rocznik. No. W środku Szwajcar tu sobie zaczął coś budować, jakieś głośniki poprzymocowywał, okno z dupy wstawił, które trzeba będzie wywalić, ale dziura już zostaje, więc trzeba będzie wsadzić tam nowe okno. Chociaż ja nie chciałem tak daleko na, po tamtej stronie, no to ono jest na środku. Jakąś tapicerkę coś tam niby wy... o, ocieplił, czy, czy, czy czymś obłożył, to trzeba będzie wszystko zdjąć, zobaczyć, jak to jest zrobione. Pewnie jest zrobione nijak, więc to trzeba będzie wszystko wywalić i zrobić porządnie. Podwójne siedzenie też wywalić i zrobić porządnie na pojedynczym obrotowym. No to chyba tyle, jeśli chodzi o wstępną ocenę samochodu. Jest trochę nisko, jak dla mnie. O, jak teraz się wyprostuję, to... Ale to nie ma dla mnie znaczenia, bo ja w samochodzie nie muszę się wstać. No czasami, żeby przejść. No prysznic będzie, o, w tym miejscu. O tak, no to co to tam. Nawet jeśli będę robił ten prysznic w ten sposób, to Jakie to ma znaczenie? Dla mnie nie. Ja nawet chciałem kupić H jeden, wysokość samochodu, czyli niższy, żeby łatwiej kajak było na górę wsadzać, ale jakoś tak wyszło, że trafił się taki, czarny. O, będzie się nazywał Murzyn albo Smoluch. Nawet mu to sprayem białym wypiszemy gdzieś, tak jak w Szwajcarii białym sprayem napiszemy, żeby było wszystko jasne. No, następny etap prac dopiero na jesień, bo teraz wyjeżdżamy zaraz Toyotą i nie będzie na to czasu, a na jesień się trzeba będzie za niego wziąć. Na początek wymiana silnika. No i opony, bo opon prawie tutaj nie ma. Nie? One są bardzo stare, popękane. To tyle.